Witam was serdecznie. Okej, w tym odcinku misja poboczna. Jegomość z Zaświatów. Więc jedziemy tam. Uhuhu, kojarzymy tą lokację, oczywiście, że tak. Jedziemy. Tutaj zawsze farmiło się Amritę. Ile osób tutaj padło? O, Gozuki! Siema! Co tam u ciebie? Dobrze się czujesz? O, i Mezuki. Ciebie też witam. Nieładnie. No, to mi się bardziej podoba. A, to wszystko? Kurde, myślałem, że to dopiero jest początek. <laughs> No ale tak szybko to poszło. Kostur. Kostur jest mistrz. Kostur jest po prostu mistrz. A rdzeń od Gozuki jest ogólnie też bardzo dobry. On tak szarżuje. Mhm. Bardzo często go używałem. Z Mezuki tak, ale Gozuki. Mhm. To też dziewiątkę kosztował. A ja mam Kaszę, która ma dychę, Nupepo szóstkę i ósemka Biały Tygrys. Mhm. Tu mamy życie, odnawianie, premia anime, atak plus 66, obrona plus 23. No ta kasza mogła być lepsza. Ale premia do anime, jak ktoś ma oczyszczenie. Premia do Amrity, jak jest oczyszczenie nałożone, więc odnawianie życia mam, jak Amrity dostanę. O. Premia do anime, jak oczyszczenie.
Kumulacja przeciwnika, oczyszczenie mam też, atak plus 66, więc no to jest trochę wyrobione. <laughs> Dobrze, to była jednak szybciutka misja. To są moje statystyki. Ja się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia.